Hej widzowie, są takie dwa zdjęcia. Przywitaj się tata z widzami.
Cześć widzowie.
Jesteśmy w fokarium w Helu. Tu są foki. Nie widać, no wypłynęły. I tu jest taki rysunek. Nie rysunek. Takie zdjęcie, no bo rzucali pieniądze, foka to polka i musieli ją przetnąć. No. No i ten. No i to są normalne foki. No normalnie tutaj jest. I opowiedz tata, co się dzieje w fokarium.
W fokarium znajdują się foki, które w jakiś sposób zostały złapane albo nie mogły sobie poradzić w życiu swoim foczym i postanowiły przyjść do fokarium i tutaj sobie mieszkać.
Nie fokarium, osoby chcieli zabrać.
No w każdym bądź razie mieszkają sobie tutaj te foki i codziennie o 11 i o 14 są karmione i są wtedy pokazy. No niestety my żeśmy nie zdążyli, bo żeśmy postanowili siedzieć dłużej na plaży, a potem jeszcze iść na gofry i jeszcze na lody, a i tak jakoś nam zeszło. Aha, bo jeszcze żeśmy grali na tablecie w hotelu.
No.
Także ten.
Widzowie, nie dziwcie się, dlaczego czasem jest jasno, a czasem ciemno, bo ja tak zmieniam, żeby było tatę widać, bo nie widać prawie taty. Więc trochę za mocno zrobiłem. Dobra, widzowie, nie wiem, czy to byłoby chyba.